Facet zawsze coś wymyśli, nie? Żeby się nie narobić, a wszystko zrobić. Smoke on the water! Wiosna, tak, najpiękniejsza pora roku. A podłogi kto umyje, a okna kto umyje? Czym? Takim starym, śmierdzącym, pełnym bakterii mopem? I dlatego dzisiaj w twardym resecie przetestujemy elektrycznego mopa. Oto elektryczny mop angielskiej firmy Morphy Richards. Od razu trzeba przyznać, że w porównaniu do mopa wygląda zdecydowanie lepiej, ale to nie jedyna jego zaleta. Sprzęt jest lekki, a więc nawet słaba płeć bez żadnego problemu poradzi sobie ze sprzątaniem przy użyciu tego urządzenia. Podobno jeżeli używa się takiego mopa, który wytwarza gorącą parę, bez najmniejszego problemu na każdej powierzchni zabijemy drobnoustroje i bakterie. A poza tym nie musimy do mycia używać żadnych detergentów. W zestawie z tym mopem otrzymujemy takie dwie ściereczki wykonane z mikrofibry, a oprócz tego 9 różnego rodzaju końcówek. Możemy do sprzątania małych powierzchni odłączyć ten mop i wtedy robi nam się z niego takie małe, poręczne urządzenie. Kolejna rzecz, znajduje się w tym miejscu pojemnik na wodę. Też go bardzo łatwo wyciągnąć. Wlejemy do niego około 400 ml wody. Powiecie, że to mało, ale uwaga, to podobno ma wystarczyć na 15 minut sprzątania. Pora włączyć naszego małego mopika. Podobno, tak twierdzi producent, już po 30 sekundach będzie on gotowy do pracy. Tak szybko nagrzeje się ta woda i zacznie wytwarzać się para. Ale żeby para w ogóle się wytwarzała, żeby się uruchomić, to musimy nacisnąć ten górny przycisk. Dodatkowo ważna rzecz, dość długi przewód, ma aż 5 metrów, a więc nie będziemy musieli co chwilę szukać jakiegoś innego gniazdka, włączać i wyłączać tego mopa. Gotowy jesteś? Jeszcze twierdzi, że nie, jeszcze się nie nagrzało. Ale ładnie stuka, prawda? Jak taki dzięciołek wiosenny. No a co? Już mniej puka, już się troszeczkę uspokoił, bo wie, że musi wykonać teraz kawał ciężkiej roboty. Zasuwaj, robaku. Może tego tak nie widać, jak na podłodze jest, ale teraz widzicie ten efekt. Smoke on the water! Chwila przerwy dla prowadzącego. Normalnie nawet w tańcu z gwiazdami można by było wziąć udział. Sunie po tej podłodze jak pociąg, jak pendolino po prostych torach. To naprawdę ma sens. Tylko że to nie jest tylko do mycia podłogi.
Końcówkę mam zmienioną, a więc zabieramy się za mycie okien. Para buch, koła w ruch. Tylko się zamknę, dobra? Z pewnością to okno jest czyste, bo ta gorąca para po prostu wypaliła cały brud, ale trzeba to okno wytrzeć na sucho, żeby smug nie było, bo tak to nie może zostać. A więc okej, no końcówka jest, brud zmyję, ale potem na sucho czyścimy. Trochę mamy podwójną robotę, nie? No co zrobić? Szyba jest już czyściuteńka. Zresztą ocencie sami. Jak są smugi? Nie ma smuga, gdzie tam? Chyba po prostu na pół etatu zacznę myć okna. Szczeliny pomiędzy armaturą łazienkową da się wyczyścić? Zobaczymy. Proszę uprzejmie, tu mamy trochę syfu. No i udało się. No swoją drogą, jaki ja mam syf w łazience. Dodam jeszcze, że tę nasadkę można wykorzystać do rozmrażania lodóweczki. Pach, pach, pach i po robocie. Pach, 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 pach. Sprawdzimy, czy jesteśmy w stanie wyczyścić dywan czy wykładzinę. A więc wersja jest taka sama jak do mycia podłogi. Szmatka z mikrofibry, tylko potrzebujemy specjalnej takiej śliskiej podstawy. Właśnie w nią umieszczamy tę końcówkę. Odpalamy sprzęt. Para poszła. Elegancja Francja, proszę pana, nie ma lipy. Można nawet tak. O co? Facet zawsze coś wymyśli, nie? Żeby się nie narobić, a wszystko zrobić. Żona wraca do domu. Kochanie, zmęczony jestem. Wszystko posprzątane. 9 w 1. Tak, to ten mopik. Kiedy dostałem tego mopa do testów, byłem sceptycznie nastawiony. Trzeba wodę wlewać, podłączać do prądu, zmieniać końcówki, ale rzeczywiście to ma sens, zwłaszcza jeżeli w domu mamy jakieś zwierzę, które od czasu do czasu pobrudzi nam mieszkanie. Kosztuje około 450 zł. Wiem, że są podobne rozwiązania, trochę tańsze. Nie znam ich. Ten mi się bardzo podoba. Nawet operator chce go kupić. Adrian, chcesz kupić? Dzisiaj będziemy testować linijkę, bo tak nazywają ten cud techniki Samsunga. Note Edge. Na naszym rynku pojawił się świetny HTC Desire Eye. Oto jego recenzja.